Wszystkich dzisiaj. Kolejna paczka z Temu. Także to jest to, co... Tak. To jest czujnik jakości powietrza. Trochę było problemu z tą paczką, bo wczoraj już miałem informację, że będzie ta przesyłka. Kurier dostarczył mi tylko jedną paczkę, a miały być dwie. Dzisiaj też miał być, miał być u mnie kurier, nie było go wcale, siedzę w domu. Siedzę w domu. czternasta czterdzieści rzekomo miał być u mnie, a ja nic nie słyszałem. I tego. W końcu wylądowała w Kauflandzie, w punkcie odbioru. To mi się wyświetli tutaj. Czemu to się nie wyświetla? A, bo to trzeba włączyć sobie. O, sobie liczy te dane. Już pokażę z bliska, bo to jest P M dwa i pół. Ciekawe. Kto tu zużywa dużo prądu, także yy, najlepiej mieć to podłączone po prostu przez U S B. U S B C. W wejściu tu jest włącznik. Ma takie dane. P P M, C O. Te wartości się zmieniają. Te C O i C O dwa jeszcze mi nie pokazuje. Zobaczymy. Dalej. Trzy wartości pokazuje spośród sześciu. Odbija światło strasznie. Ciekawe, czy to jest zgodne z rzeczywistością w ogóle. To się wyłącza. Dlaczego tych dwóch wartości nie pokazuje? Muszę to zawiesić na ścianie, nawet są kołki. Kołki są dołączone? Nie, nie są dołączone. Mam instrukcję. Bo to są różne typy tych urządzeń. Hmm. Instrukcji. Też po chińsku wszystko. Nie, tu po angielsku też jest. A to łatwo teraz przetłumaczyć jest przez yy, komputer. Który to jest typ tego urządzenia.
V T sześć i N jeden. V T sześć i N jeden, może nie wszystko pokazuję. sześć i N jeden. To może nie pokazywać wszystkiego. Trzech wartości nie pokazuje. Trochę lipa, ale trudno. Cały czas się zmieniają te wartości P M dziesięć, P M dwa i pół. A tu się ładuje. Się wyłącza. No. Chyba to jest ten typ, który nie pokazuje wszystkich wartości, tak mi się wydaje. Tu na zero, tu na zero jest połowę wartości pokazuje. C O dwa nie pokazuje, C, tlenku węgla nie pokazuje, dwutlenku węgla i O C. To też tego sensora chyba tu nie ma. Są wszystkie wartości, tylko trzeba na nie poczekać po prostu.